Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam was w kolejnym odcinku z FIFA 23. Z tej strony Dżodżo. I chcę wam pokazać, co się dzieje w FIFA ogólnie, co się dzieje. Brakuje mi tylko dwóch ukończeń, żeby zgarnąć kolejną paczkę 10 razy 85+. Mam już 12 ukończeń, więc fajnie w sumie. Porobiłem z tego tygodnia SBC, szóstego tygodnia tylko dwa zadania za expa. Jest to wypożyczenie Lothara Matthäusa i pik 80+ do wyboru. Jeszcze muszę rozegrać 6 meczy, żeby... Chcę przynajmniej do tego 20 levela nadążyć. To będzie fajna okazja. Serio? Za 22 godziny kończą się zadania tygodniowe? No bez przesady. No halo. Dobra. Tego nie zdążę zrobić. To też się kończy za 22 godziny. Ja pierdzielę. Dobra. O kurde, no. Też grubo się robi. O, jest nowe SBC, dzienna dawka piłki Futties. Jak rozegram 3 mecze, to dostanę premię 500 monet na 5 meczów. No ładnie, ładnie. I co my tu mamy? O, wczoraj zrobiłem tego pika z Shapeshifterem Blue Futties 94+. No i w tym piku dostałem Parka Jisunga w wersji Futties. A miałem duplikat Martiala. No bez kitu. Dobra, to jest dalej ten pik. Z ikona 90. O, to jest ten nowszy pik 80+. No ale do niego. O, jest! Rafael Leao. Futties Premium 99 overalla. Chyba będzie kosztował z jakieś pół miliona? No, na tym etapie pół miliona Leao. Architekt Futties się dalej nie skończył. Dalej. O! Jest! Jest! Mamy to! Mamy to! Mamy paczki 10 razy 85+ i mamy paczki 10 razy 84+. Więc ładnie, ładnie. Będę robił te paczki 10 razy 85+. I właśnie, moi drodzy, chcę wam pokazać, co się dzieje dalej w SBC. Co się dzieje jeszcze? Mudrika wam pokazałem. Nakatę też wam pokazałem. Zrobiłem Martina Odegaarda. No. 98 overalla, chcę wam go pokazać.
I jeszcze trafiłem Rubena Diasza. <laughs> Dobra, Martin Odegaard. Kozacka karta, 98 overalla. Szkoda, że tani, bez jakieś 100 tysięcy. No ale fajna karta, 5 na 5. Jeden z lepszych pomocników na świecie. No, ładnie. Dobrze, że go zrobiłem. I zrobię te paczki, żeby nie było. Dobra, jakie są wymagania na tą paczkę? Ej, wymagania się nie zmieniły, więc okej. Jest okej. Wymagania się nie zmieniły od tamtego dnia. Ja bym chciał przetestować tego Rubena Diasza. No bo naprawdę to jest kozacka karta. Okej. Wczoraj trafiłem z tego pika Frankowskiego. Wczoraj trafiłem Rubena Diasza z pika 87+. O mój Boże. Dobra. Ja już nie mam tyle kart. O Boże. Dobra. Ej, ja już nie mam tyle foderu. Co jest? Nie no, kogoś muszę przepalić. Nie no, Oriego... To jest moja jedyna ikona Prime, więc ja go nie przepalam. Czemu ja przepaliłem Kakę? Nie, ja nie chcę Kaki. Ej, Kaka też jest moją legendą. Nie chcę go przepalać. Dobra. Żeby było śmiesznie. No nie wiem, czy się nie skusi na tego Neymara na przepałkę. No nie wiem. Przepalam. Dobra, przepalam Lacroix. Bo i tak już nim nie grałem dosyć długo, więc po co mam się tak zamęczać? Ja przepaliłem jednego toca, jednego Futties 9.6. Patrz. Patrz, jaki to jest skład, nie? I to mi nie wyjdzie na tego pika. Co jest? Dobra, zostawię sobie te tocy. A muszę zobaczyć zwykłe złote karty albo rzadkie, które idą gdzieś 1000 do 3000 w górę. Zobacz. Nie chcę za stówę. Jezus Maria. No bo nie ma takich kart. Dobra. Zobaczmy. No bo mam jeszcze 12 tysięcy na koncie, więc fajnie by coś trafić. Henry? Nie no. Nie no, Henry, kurde. Jaki Henry? Jestem durniem. O, Pedro Porro 81. No.
Czy coś mi namiesza? Raczej wątpię, nie? Ale mogę go kupić, nie? Bez największego problemu. Dobra, 1000 monet zmarnowane. O kurde, był ten Voland za 1300 chyba. No. Był Voland. Był za 1900, Boże! Jest 1000, jest 1000, jest 1000! Dawaj. Dawaj mi tego. Dawaj mi tego Volanda za 1000. No. Jest Voland za 1000. Okej. Mamy to? Jak na razie. Jeszcze był Vlachodimos za 1000. Jest! Vlachodimos za 1000 monet. Dobra. No niedużo monet stracę. Na tym cudownym player picku, na tej paczce. Dobra. Kupię za 1100 Reguilona. Dobra. Kurde, nie zdążyłem. Kurde, za Savanier za 200. O. Dobra. Łukasz Fabiański 1600, nie ma problemu. Tak. Kupiłem kolejną kartę 82. Chyba pierwszą kartę, nie kolejną, jestem durniem. Jest zwykły Kent, okej, no. Marco Asensio? No raczej nie, wiecie? Zwykły to Kambi, dobra. Ja wolę mieć ten fajny fodder w postaci 8 dwójek. Na razie zobaczę, jakie są inne ceny oprócz 1900, bo na pewno nie chcę za 1900 kupić. Było, o, jest za 1400. Dobra, kupię za 1400, żeby nie było. Tego Coatesa. Dobra. I mam 5 nieprzypisanych kart. Dobra, kupię jeszcze dwie, żeby nie było. Które idą w takiej cenie. Aguerd. Ej, czemu za 2900? Durniu. Ej, Kulusevski 1700. Dobra. Biorę go. Chociaż ja pamiętam czasy Liverpoolu. Nie, nie wiem, czy nie Liverpoolu, ale... Nie, Juventusu. Jestem durniem. Juventusu. O, jest Klosterman. Ja pamiętam jego... No, dosyć grywalną wersję Shapeshifter. No. No, nie mam nic innego. Kupię go za 2000. <laughs> Dobra. Klosterman kupiony, więc idziemy robić paczkę. Nie no, musiałem na tym tyle foderu stracić, ja pierniczę, no.
Dobra. Przepala moje karty wymienne. No, na pewno straciłem trochę monet przez to. No, moi drodzy, trafiłem Jude'a Bellinghama. Ale nie wiem, czy mi wystarczy składów. Ile jest? 84 i tak by mi nie wystarczy, więc muszę jakąś mocarną kartę przepalić. No. Wiecie co? Zastanawiam się nad tym Bernardo Silvą, ale... Dobra, Marquinhos. I tak trochę długo leży ten Marquinhos, ale... No co mogę zrobić? Przepalam Lacroix. Mi się wydaje, że on jest dosyć niegrywalny na tym etapie. Theo Hernandez! Co jest? Woo! Theo Hernandez, kurde! Fajna rekompensata za tego Marquinhosa. No, Theo Hernandez, w końcu udało się. Kurde, na tym etapie Theo Hernandez będzie tani, ale w końcu boczny obrońca trafiony. No, będzie tani Theo. Jakieś 70 tysięcy, no. 75 tysięcy Theo Hernandez. No, ale trochę foderu mam, no. Nie ma co ukrywać. Dobra, pozbywam się mojego Lacroix i dam za Lacroix, nie wiem. Był ten Robbie Keane, nie? Jest Keane, jest QL, Xavi, Bernardo... O, chciałbym przetestować tego Parka Ji-sunga. No. Kolejny Premier Ligowiec, no fajnie. Park Ji-sung za tego Nakatę i będzie takie fajne zgranie z Premier League. No Serie A tutaj daje, jakbym dał Grealisha na skrzydło, Ji-sunga na środkową pomoc, no będzie fajnie. Dobra, w końcu pojawiły się paczki 10 razy 85 plus. W końcu się pojawiły. Ile jeszcze zostało dni do tych paczek? Jeszcze 5 dni. Jeszcze są paczki 10 razy 84 plus. Nie musiałbym robić pików 87 plus do wyboru. Przypaliłem Marquinhosa, przypaliłem Lacroix. Już chciałem przypalić Kakę, ale Kaki nie przepaliłem. No bo Kaka zostaje ze mną. Zostaje ze mną do końca w tej FIFA 23. Więc moi drodzy, ja już się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.